Akurat koleżanka też należy oprócz do kręgu rycerskiego Nowa Sól Przylądk Nowa Sól, należy też do grupy Tańca z Ogniem.
Wow, dobre!
Nie wiem ile. Zawsze mi i dzieci, i dorośli mi zadają pytania, ile to waży. Nie wiem.
Przepraszam, skąd żyją ogryzki od jabłka na pobojowisku grunwaldzkim?
Zacinam i później ciągnę do siebie, czyli powstaje, od uderzenia powstaje wiór, a później go ścinam. I dzięki temu...
Stary Maćko z Bogdańca, pomny swego ślubu, szukał Kunona von Liechtenstein, wielkiego komtura zakonu. Szczęśliwy los oddał go w Maćka ręce. Była to krwawa bitwa. Trupy ludzi i koni. Jęki rannych, dorzynanych. Maćko szukał Kunona, któremu już kilka lat wcześniej przysięgał zemstę za to, iż Kunon chciał pozbawić życia jego bratanka Zbyszka. Znaleziono Kunona i Maćko, widząc to, zaproponował mu honorowy pojedynek.
Kunonie von Liechtenstein, zali poznajesz mnie? Kunonie Liechtenstein, zali poznajesz mnie?
Poznaję, widziałem cię w zamku w Płocku.
Nie! Nie, widziałeś mnie wcześniej. Widzieliśmy się w Krakowie, kiedym cię błagał o życie mego bratanka. Zaprzysiągłem wtedy, że cię odnajdę i spotkam się z tobą śmiertelnie.
Nie godzi się zabijać bezbronnego.
Racja to, bezbronny jesteś, ale pakli mi walki odmówisz, wtedy cię każę jako psa na powrozie obwiesić.
Wtedy stawaj!
Odrzuć hełm!
I tak dwóch mężów stanęło przeciwko sobie. Jeden walczył, by się ratować, drugi, by mścić krzywdy, które zakon krzyżacki zadał.
Podnieś! Podnieś, powiadam!
Kunon, mimo że młodszy, czuł, iż Maćko ma nad nim przewagę. Przewaga ta brała się z determinacji, z krzywd. Maćko powalił Kunona.
Daruj! Nie!
I tak oto pamiętnego dnia 15 lipca 1410 roku, w dzień rozesłania apostołów, poległ nie tylko wielki mistrz, ale też i wielki komtur zakonu krzyżackiego Kuno von Lichtenstein. Dziękujemy.